Siema, tutaj Michelo. W dzisiejszym odcinku będę wam pokazywać pięć przedmiotów dolnych dla V I P, o których już prawie wszyscy zapomnieli i bardzo mało kto tego używa. Ale najpierw a, pff, chciałbym pozdrowić gang kalendarzowy, a jak on chce mi coś powiedzieć, to siema. Siema YouTube, pozdrawiamy Adama. I, i to nie ugotujcie się przy tej pogodzie, jasne? Hejka kokosz, siemano. Ym, Okej, to zapraszam do oglądania. Chciałbym jeszcze wspomnieć, że nie będę mówić o żadnych y, unikatowych przedmiotach dolnych, y, ani żadnych z pakietów, ze względu na to, że no po prostu już to nie jest to, że się ktoś ich nie pamięta, tylko ich po prostu nie ma, więc ktoś, kto stworzył nowe konto, nie ma szans się praktycznie o tym dowiedzieć, więc będę mówić tylko o tych ogólnodostępnych. Na miejscu piątym mamy R C Car, które według mnie jest całkiem ładne. Kiedyś, kiedy jeszcze nie miałam V I P-a, to bardzo chciałam je mieć. No ale no, no dużo o tym zapomniało ludzi. Dużo ludzi o tym zapomniało. Na miejscu czwarty, czwartym Rideable Goose, które pff, no nie jest bardzo używane, może dlatego, że kto by chciał w sumie jeździć na gęsi. Eee, I ono niedawno wyszło, ale kiedy to nie wiem, pytajcie się mięty. Miejsce trzecie zajmuje Rideable Automaton, który wyszedł z tego co pamiętam w jedenastym sezonie, czyli już kupę czasu temu. Na miejscu drugi Tumbler i to jest jakby miniaturowe R C Car i myślę, że dużo osób z tego nie korzysta ze względu na to, że może to wyglądać mm, dziwnie. I na miejscu pierwszym The Shermie, czyli po prostu coś na kształt czołgu z gąsienicami. Nie wiem, czemu nikt tego nie używa, ale pff, no najwyraźniej, nie wiem, nie chcą się przebierać za czołg czy coś. Ja wam dziękuję za oglądanie, a z, z większością gangu pozdrawiamy, a zalecam zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa!